Przymierzamy się do tego, żeby określić wielkość zlewni rzeki Słupi, ponieważ całość wody z tej zlewni będzie musiała przejść przez miasto Słupsk. Miasto Słupsk mamy w tej chwili, ja specjalnie przykryłem to takim planem sytuacyjno-wysokościowym, jak panowie widzicie, to zielone pole z tymi czarnymi odcieniami. To jest mapa wysokościowa. Im ciemniej, tym niżej. Okazuje się, że z tego terenu, tak jak tutaj widzimy, po tej niebieskiej takiej obwiedni, to jest teren, z którego woda będzie musiała, znaczy śnieg po stopieniu będzie musiał w postaci wody zejść do rzeki Słupi. Obszar, z którego ten śnieg będzie musiał się tutaj przemieszczać, to jest obszar 460 km². Tak nam wychodzi z bardzo takich dużych przybliżeń. Po sprawdzeniu w Instytucie Meteorologii, jaką na dzisiaj mamy grubość pokrywy śniegu, dokładnie mamy 52 cm. Tyle mamy śniegu. Założenie jest takie, że zawartość wody w tym śniegu to jest 1,3 do 1,5 mm z 1 centymetra pokrywy śniegu. Biorąc pod uwagę obszar, z jakiego ta woda będzie musiała spłynąć, otrzymamy ilość wody, która będzie musiała przemieścić się przez miasto Słupsk. Dlaczego? Dlatego, że nie ma innej alternatywnej drogi dla rzeki Słupi ominięcia miasta Słupska. Do tego wszystkiego sprawdziliśmy i z wiarygodnych danych wiemy, że ziemia jest przemarznięta do głębokości 90 cm. W związku z tym nie ma jakichkolwiek szans na to, że jakaś ilość tej wody zostanie wchłonięta w ziemię. W związku z tym musi to wszystko po wierzchu najpierw zejść do poszczególnych dorzeczy niewielkich, następnie rzeką Słupią będzie musiało się przemieścić właśnie przez nasze miasto, przez Słupsk. Do tego wszystkiego, jak widzimy, generalnie rzecz biorąc, tutaj ten obszar, z tego względu, że jest bardzo duży, ziemia jest przemarznięta i mamy tylko dwa wyjścia. Albo możemy się spodziewać spokojnego procesu topienia tego śniegu, a więc powolnego nadejścia wiosny, albo też może dojść do nieszczęścia, które jest rozpatrywane już w skali całego kraju, że ocieplenie przyjdzie gwałtownie i w związku z tym cała ta porcja śniegu będzie musiała w bardzo krótkim czasie się stopić i po prostu spowoduje lokalne podtopienie.